I silniczek nie będzie się cieszył. Siemanko, majster, dzisiaj Wam objaśnię, dlaczego D P F-y coraz częściej się zabijają w Waszym samochodzie. No, mówimy o dieslu teraz. E, chce się częściej wypalać, mimo że chcecie go umyć, myjecie go, dalej ten problem powraca i robi to coraz częściej. Dużo serwisów twierdzi, że to wina sterownika, może jakiegoś czujnika, ale dzisiaj Wam wytłumaczę, co trzeba zrobić, zanim umyjecie ten D P F, żeby ten problem nie wracał i po prostu wydłużyć na maksa te po prostu odstępy między wypalaniem lub po prostu zapychaniem się tego D P F. Na początek trochę teorii, jak to działa na podstawie rysunku dziecka, czyli moim, ale nie o to chodzi. Chodzi o zasady działania, jak to działa ten system, żeby po prostu nie zaczynać od naprawy, tylko od wykluczenia, po prostu usunięcia przyczyny tego, że wasz D P F może się częściej zapychać, częściej chcecie wypalać, częściej pojawia się błąd i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie to zrobić sami, macie polepszatory do tego. Dzisiaj będziemy testować Bizola. Najpierw intake cleaner, czyli po prostu dosyć mocny środek, fajny w takiej półpiance do mycia nagarów oraz polepszator do baku, do czyszczenia wtryskiwaczy. Ale najpierw omówię teorię, jak to działa. Tak więc jeszcze raz sorry za rysunek, trochę poprawiłem, ale jest na kartce, bo brakło mazaka do białych tablic, a nie chcę jej po prostu zniszczyć. Mamy tutaj silnik czterocylindrowy, czyli wypas, cztery cylindry, parzyście. Rzadko się zdarza dzisiaj. Czyli tak, wlot powietrza, tu mamy powiedzmy map sensor, czy przepływkę, powietrze idzie, mieszanka, spalanie, cyk, jest wydech, idzie na zewnątrz. Czy to mamy D P F, czy katalizator. No i mamy diesla i mamy oczywiście E G R. W benzynkach też występuje, ale w benzynkach to nie będzie taki problem, bo mamy inne paliwo, nie osadza się tak, po prostu sadza i takie rzeczy. Także mamy ten E G R, który trafia tu, poprawia nam ekologię, kiedy samochodzik jest nowy. Jeździmy po mieście, nie gazujemy, nie ma czasu na wypalenie, czy tam powiedzmy dobrego ciśnienia, temperatury, żeby się tych związków pozbyć, czy tam wypalić, więc to wszystko nam tu się zbiera, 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 zbiera. Zapycha nam cały dolot. Jest pełno różnego dziadostwa, przez co spada, może ciśnienie nie spada, ale ilość tego powietrza maleje, mniej przepływa do silnika. E, dawka paliwa jest jakoś tam ustawiana źle, przez co wszystko ląduje później no, w D P F-ie czy w katalizatorze, tracimy moc, wszystko się zapycha, auto robi się mułowate i tak dalej. I wtedy wywala nam czekena.
I wywala nam checkena. Check engine mówi albo to katalizator, zależy, tak jak mówię, mówię ogólnie, katalizator, sonda, czy spadek mocy, czy, czy coś tam z doładowaniem, czy D P F, ale głównie D P F jest pełny, różne, różnorakie błędy, świeci Wam się kontrolka. Dobra, jedziecie go wyciąć. No, nie do końca jest to sensowne, bo jednak D P F, jeżeli jest sprawny, działa, nie śmierdzi. Ma to sens oczywiście wtedy, kiedy wytłumaczę Wam, co zrobić na początek, a albo nie zaczynać po prostu od końca. Czyli mamy zapchany D P F, idziemy go powiedzmy wyciąć, no jest spoko, ale problem mamy nie do końca rozwiązany, bo tutaj mamy syf, zaraz wrócę do tego. Druga sprawa, możemy go umyć. Myjemy D P F, faktycznie był zapchany, yy, wkładamy go, jest cacy, no niby cacy, jest wszystko fajnie, ale problem dalej jest tu i mija niedługo. Czasami ludzie mówią, że co dwieście kilometrów chce wypalać, yy, po jakimś czasie znowu jest zapchany i takie błędne koło się po prostu robi. Dlaczego się robi te błędne koło? Tak jak mówiłem, E G R jest tutaj, czyli część spalin wraca do ponownego spalania. Buduje się tutaj osad i przez to, że mieszanka i tak dalej robi się zła. Końcówki wtryskiwaczy zabijają Wam się i zamiast rozpylać piękną mgiełkę, zaczynają wyciekać. Nie jest to zdrowe ani dla silnika, ani dla tłoka, ani dla D P F-ów, dla niczego. Dla żadnej ekologii. Ta ekologia, która na początku na papierze była tu, idzie w kanał. Przez co mamy zmulone auto, wciskamy pedał do oporu, marnujemy paliwo, nie ma mocy. Ktoś powie usunąć. Yy, to już wasza sprawa. Ja teraz wam powiem, od czego zacząć. Zacząć tak jak ja zrobiłem w Corsie, czyli od filtra wyczyścić sensory, ewentualnie wymienić, bo na przykład map sensor w Corsie był zabity tak nagarem, że nie miało to sensu czyszczenie, po prostu trzeba by tam skrobać, a że to jest małe, został uszkodzony, kupiłem nowy. Potem dolot. Macie na przykład klapy wirowe. W każdym dieslu praktycznie teraz są klapy wirowe. Wiadomo, co się dzieje, dużo nagaru przez E G R, one stają dęba, zależy jak staną, czy otwarte, czy przymknięte, blokują dopływ powietrza. Więc znowu zły skład mieszanki, D P F cierpi, ogólnie cała ekologia z powodu E G R-u. Później ilość nagaru na zaworach, to samo co na klapach. Na E G R-ze, E G R z takiego powiedzmy prześwitu robi się taki. No i na koniec, tak jak mówię, cały czas to ląduje tutaj i świeci checkenem. Wymyjecie i błędne koło, błędne koło, błędne koło. Także myjemy sobie cały dolot, skrobiemy, skrobiemy, odkurzamy, skrobiemy, odkurzamy, zmywamy, rozpuszczamy czymś takim C trzydzieści pięć do diesli z Bizola. Bardzo mocny polepszator, zaraz Wam pokażę, jak to rozpuszcza.
Także zobaczcie, tu gdzie było popsikane jest goły metal, a tutaj jednak jeszcze nie chce zejść. Jak wyczyścimy sobie dolot, stosujemy coś do wtryskiwaczy. Tutaj jest z Bizola Power Boost, który nie tylko czyści, ale spowoduje, ja już wlałem drugą dawkę i powiem wam, że praktycznie jak kosa, no można powiedzieć, że nie kopciła, ale czasami jak się przycisnęło mocno, zbutowało, to lekkiego, naprawdę lekkiego dymka puściła. Teraz nie ma nic, przynajmniej jeszcze nie zauważyłem, a no obserwuję. Także wydaje mi się, że kultura pracy się poprawiła. Rzekomo ma zabezpieczyć przed kolejnym jakimś tam powstawaniem sadzy na końcówkach wtryskiwaczy. Ale tak jak mówię, najpierw zrobicie to, później wlewacie coś do baku, ewentualnie robicie krótki obieg, czyli trzeba wyeliminować. Jest mnóstwo filmików, ja wam podeślę chyba link nawet jak ja robiłem, że po prostu zasilanie z pompy wysokiego ciśnienia do, do puszeczki i tak samo powrót. Robicie taki krótki obieg, aż się puszeczka zużyje, powinno się wszystko fajnie wyczyścić. Jeżeli nie, co jakiś czas powtórzyć. Wyczyścić to wszystko, dopiero wtedy umyjecie sobie D P F-a. Tak jak mówię zawsze na kanale, dużo jest o diagnostyce, dużo jest o B M-kach, dużo jest o benzynie, ale zasada będzie taka sama. Nie naprawiamy czy diagnozujemy od tyłu silnika, tylko zaczynamy od przodu. W tą stronę idziemy diagnostykę od przodu do tyłu, bo jeżeli tu coś jest nie tak w dolocie, czyli mniej powietrza, mniej powietrza, mniej ciśnienia, e, problem będzie tutaj, sondy czy inne czujniki będą krzyczeć, ciśnienia czy noksa, zależy co to jest za silnik, będzie krzyczał, że jest coś nie tak, stracicie moc i silniczek nie będzie się cieszył. Także pamiętajcie majstry, zawsze możecie to zrobić sami i zaczynajcie od przodu, a nie od tyłu, bo robienie tego od tyłu to jest tylko połowiczne naprawianie problemu, który jest tutaj.